A dzisiaj pokażę Wam moje prywatne jacuzzi. Najpierw trzeba... Tutaj mam most. O. Tutaj o. Dobra.
Czekaj, bo jeszcze ja muszę tam wejść.
Tutaj.
Dobra, poczekaj teraz na mnie.
No i tu się idzie. O. Tu mamy swoje prywatne jacuzzi, a tam dostałam bilet na darmowe safari po wyspie.
O! No tam masz twierdzę, a tu masz jacuzzi. Fajne. Naprawdę. A teraz pokaż, jak się schodzi z tego twojego domku, bo to chyba nie jest proste.
Okej. Nie no, prościutkie. O, chyba wejść tu. To znajduje się przynajmniej guzik do... O, tutaj. Tutaj trzeba wejść.
No tu jest koło woda.
Trzeba wejść tutaj.
Masz domek otoczony fosą.
Tu. No mam na wyspie takiej, co byliśmy na wakacjach, w którym mieszkaliśmy w Lizaku. O. I no i jest.
No i jesteś.
A teraz idę na safari.
Dobra.
Pa!
Pa!